Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Nie wspominajcie dawnych wydarzeń, a na to, co minęło, już nie zważajcie. Oto ja czynię rzecz nową, już się rozwija. Czy tego nie postrzegacie? Tak, przygotowuję na pustyni drogę, rzeki na pustkowiu. No, czy posiadasz jakieś plany czy wizje dla swojego życia? No, może rzeczy nie potoczyły się tak, jak myślałeś. Jesteś dzisiaj zniechęcony i zmęczony snuciem kolejnej wizji, obmyślaniem nowych planów dla swojego życia, służby, pracy. No, jesteś tak młody, jak twoje marzenia i tak stary, jak twoje zwątpienia. Jeśli możesz wciąż z Bogiem marzyć, planować, a możesz, to wciąż jesteś młodym człowiekiem. Jeśli możesz z Bogiem wciąż nie wątpić, nie poddawać się, to wciąż nie jesteś zbyt starym człowiekiem. No widzisz, On da tobie wszelką konieczną siłę, mądrość, nawet zdrowie, by uczynić to wszystko. Bo widzisz, Pan nie tylko daje ci pragnienie, by coś zrobić dla Niego, ale również i moc, by to wykonać. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.